Witajcie, Alone in the Dark, część czwarta. Jestem gdzieś w podziemiach jakichś tam pięknie wyglądających i widzę... O! Jak mu tam było? <coughs> Striker, właśnie, no bo Striker. Zabili go. <coughs> Masz coś, Striker? Można cię przesunąć? No właśnie, ale zaraz, tu coś jest. Tak, kolejna część notas, notesa. E, oczyszczacz do rur. Okej, a tu coś jest? Nie, dobra. No i mamy drzwi. Drzwi są zamknięte, tak? Nie da się z nimi nic zrobić. Ale najpierw yy, poskładałem notes i poczytam go, tylko jak znajdę, że tak powiem, gdzie go mam zapisanego, przetłumaczonego. Jest. <clears throat> Dobra, ee, gdzie to jest? Ten notes Detective's Notebook. Carnby, jeśli to czytasz, to oznacza, że jestem już martwy. Dziewczynka Sandersu została porwana przez jednookiego Jacka. Pomimo tego, co napisała o nim gazeta, ten człowiek jest potworem mającym obsesję na punkcie hazardu i zabijania. Hell's Kitchen jest pełne sekretnych przejść. Jestem pewien, że rozwiązanie jednego z nich tkwi w kartach. Pamiętaj nasze partie pokera. Już jedno było w kartach. Nie wiem, czy to chodziło o to, co już było, czy nie. <clears throat> E, mogę ci również powiedzieć, że gang dystyluje alkohol w piwnicy i dostarcza go łodzią podczas przypływu z jaskini w klifie. Carnby, zabij tego łotra i uwolnij dziewczynkę. Tobie na pewno się uda. Teraz jest czas, by uczeń przerósł mistrza. To tyle mi napisał Striker. Czyli to w sumie on był takim moim mistrzem, można tak powiedzieć. I teraz stara sztuczka z gazetą, którą się wsuwa pod drzwi. I nie crank, pipe cleaner. I coś wkładam do dziurki. Z drugiej strony klucz spada na gazetę. Wyciągam gazetę i mam klucz. Prawda? I przy okazji dowiedziałem się, co to jest za... E, mogę poczytać po prostu to.
Eee, moment. Pakt Music Mana to, to się nazywało. Przez ten pakt podpisany przez siebie, Shona, Shona O'Leary, znanego jako Music Mana, i przez Elizabeth Jarrett, która reprezentuje ciemne moce, zaciągam dług nieśmiertelności. Czyli tak, no, staje się nieśmiertelnym. <clears throat> I ten pakt jest odnawiany raz na sto lat. Przysięgam służyć moim panom. Jeśli ten dokument zostanie zniszczony w mojej obecności, albo jeśli zginę, pochowaj... Yy... Właśnie tego to nie zrozumiałem do końca, jak tłumaczyłem. Galeon, niech mi, niech będę schroniony w galeonie przez dwa dni, cokolwiek by to miało znaczyć. Powiedzmy, że Karmin jest Polakiem i sobie sam nie umie też tego przetłumaczyć. Nie, nieważne. Napisane w Haiti dwudziestego piątego grudnia tysiąc siedemset dwudziestego czwartego roku, czyli dwieście lat temu. Tak, są zamknięte drzwi, ale już nie. Okej. Co mi zostało poza tym? Yy, papierowa torba, korba, pięć centów, i nic takiego. Okej. Zobaczmy, co tutaj jest. Hmm. Beczka wisi. Najpierw sobie zobaczmy. I właśnie tutaj jest coś takiego. Mamy dźwignię i mamy pana. <clears throat> I teraz przetestuję na tym panie sposób z papierową torbą. Nie o to mi chodziło. Jeszcze raz. Gdzie ta papierowa torba? Aha, dopiero ją nadmuchał i teraz.
Hi, guy.
Hi guy! I teraz patrzcie, co się stanie. Ruszy się, a ja zrobię push, dźwignię i nie trafię, ponieważ sam się zabiję. Dobra, nie? Właśnie to chciałem zrobić. Tym razem zrobię to tak, że ten pan oberwie, a nie ja. Tylko... Z, jak, z której strony mam stać? Bo z której strony ta beczka? Najpierw przetestuję. Dobra, muszę być bardziej po stronie tej chyba. <coughs> Jeszcze raz. Raz.
Dwa. I hi guy.
Hi, guy.
I push. I cofnij się. Kurde, za wcześnie, zarąbiście. <laughs> Teraz to się będę bawił, no co? Jeszcze raz. Nadmuchaj. Um. Użyj tego.
Morning, sir.
Morning, sir. I teraz. Pchnij. Eee, no. Nie, to trzeba zrobić jeszcze wcześniej. Nie trzeba nie czekać, okej. Ostatni raz. Tym razem się uda. Prawda, że się uda?
Morning, sir.
Od razu. No! Papa! Bye, sir. Teraz wezmę sobie to, co on zostawił. Książkę kolejną i Riot Gun, czyli w sumie szczerba, jakby na to nie patrzeć. Super. Teraz się mogę rozejrzeć po tym całym miejscu, tylko się rusz. Bieg... Nie, no właśnie o to chodziło. Eee, co to w ogóle jest? To był jakiś... Tu coś jest może? Nic. Przynajmniej fajnie zrobili, że teraz nie trzeba wszystkiego przeszukiwać, tylko automatycznie znajduje przedmioty. Jest dziura w zegarze. No to teraz używam właśnie tej korby. W złym miejscu stoję. Kurde. Może to z boku chyba trzeba jednak zrobić. Tak jest, o to chodziło. I kolejna książka, hurra! Nie martwcie się, już mam ją przetłumaczoną. O co, co to jest to, co tutaj jest, le, leży w ogóle takie coś, nie wiem. Czy coś jest, czy co? Czy da się tę dźwignię jeszcze raz przesunąć? Nie. No tam nic nie ma? Nie ma. Dobra. To w takim razie <clears throat> idę tam tylko gdzie mogę. I jeszcze zdążę przeczytać książki. Tylko co za książka? Tak, to jeszcze mam przetłumaczone, więc spoko. To mogę przeczytać. Tylko niech sobie znajdę, gdzie to mam. <clears throat> Okej. To jest o kolejnym członku, czyli o kolejnym bossie, można powiedzieć, z którym będziemy walczyć. Ponieważ każdy boss tu ma właśnie opis w tej grze, tak mi się wydaje.
I tak, kolejny z członków załogi latającego Holendra. Muzyka to moje requiem. Sean O'Leary, urodzony w Dublinie, był genialnym klawesynistą. Wyemigrował ze swojego kraju po tym, jak wyrzucił przez okno trzech gości, którzy skrytykowali jego wykonanie trzeciego koncertu Mozarta. Po przyłączeniu się do Highlandera stracił rękę podczas oblężenia Gibraltaru. E, rezygnuje i zaczyna ćwiczyć grę na akordeonie z Sancho Fernandezem, szalonym zbrojmistrzem. Po znalezieniu schronienia na wyspach znajduje sobie zajęcie. Momencik. Podczas Czerwonej Nocy prawie zostaje zlinczowany. Ratuje go jednooki Jack. Podczas masakry w Cao Bang zostaje jednym z, niego, z jego poruczników. E, listopad tysiąc siedemset dwudziesty ósmy. Muzyk. Co ja dwudziesty ósmy? dwunasty. Dlaczego przeczytałem dwudziesty ósmy? Nie wiem. Nagrywam i robię przerwę. Także do usłyszenia w kolejnej części Alone in the Dark dwa.